Niektóre akumulatory w autach elektrycznych należy ładować tylko do osiemdziesięciu procent, a niektóre zaleca się, aby ładować do stu procent i to nawet często. Różnica jest oczywiście w chemii. W tej chwili w autach elektrycznych występują dwa rodzaje akumulatorów, czyli takie, które są zwane L F P, bo mają lit, fosfor i żelazo, oraz takie, które są zwane N M C, bo mają nikiel, mangan i kobalt. Te o nazwie L F P są najczęściej stosowane przez chińskich producentów, przez Teslę w tym modelu ze standardowym zasięgiem, czyli mniejszym, oraz na przykład w europejskich autach typu Citroen E C trzy czy Fiat Panda. Dlaczego? Ponieważ one mają niższą gęstość energetyczną, czyli przy takiej samej wielkości są po prostu cięższe, ale za to są dużo tańsze. No i jaka jest różnica, która powoduje, że L F P nawet należy stos-, ładować do stu procent, a N M C zaleca się, aby ładować na co dzień do osiemdziesięciu procent? Chodzi, słuchajcie, o napięcie. Na, w akumulatorach N M C napięcie jest wprost po-, proporcjonalne do naładowania akumulatora. Im jest ono wyższe, tym napięcie musi być wyższe. I teraz, ładując go powyżej osiemdziesięciu procent, po prostu musimy podać dużo wyższe napięcie, żeby akumulator się naładował. Co oczywiście szkodzi akumulatorowi. W akumulatorach L F P napięcie jest mniej więcej stałe, niezależnie od tego, czy akumulator jest pusty, czy pełny, więc spokojnie możemy go ładować do stu procent. Ale, słuchajcie, jest jedna rzecz. To znaczy w akumulatorach N M C bardzo łatwo system może określić, ile prądu mamy jeszcze w akumulatorze, właśnie po napięciu, bo przy takim napięciu mamy tyle prądu w akumulatorze. Więc jest to proste i niezawodne. A w akumulatorach N M C, przepraszam, w akumulatorach L F P, no właśnie nie do końca, bo napięcie jest takie same, niezależnie od pojemności akumulatora, w sensie ilości prądu w akumulatorze. Więc system nie może po tym określać, ile prądu jeszcze mamy w akumulatorze. Dlatego trzeba ładować go do oporu po to, żeby system raz na jakiś czas się skalibrował. Bowiem jeżeli tego nie robisz, to naprawdę może być taka sytuacja, i ja tak miałem, że jechałem samochodem, miałem dziesięć do dwunastu procent baterii, potem osiem procent, a nagle miałem dwa procent baterii w akumulatorze i naprawdę na ostatnich oparach prądu dojechałem do ładowarki. I stąd jest taka różnica.